Siemka, siemka. Kawhi Leonard był dziś o mały włos od tego, żeby zostać królem N B A i bogiem Kanady, ale dzisiejsza koronacja odwołana przez Splash Brothers, którzy mają nerwy ze stali i bardzo nie lubią przegrywać w decydujących meczach. Ale o tym wszystkim opowiedzmy sobie w dzisiejszych sprintach po parkietach N B A, czyli czterdzieści osiem sekund o dzisiejszym meczu. Kevin Durant w końcu wrócił. W pierwszej kwarcie rzucił jedenaście punktów, trafiając wszystkie trzy rzuty za trzy punkty, ale niestety na początku drugiej kwarty przy próbie minięcia Serge'a Ibaki odnowiła mu się kontuzja łydki, zszedł do szatni i już go z powrotem na boisku nie zobaczyliśmy. Co ciekawe, dopiero po jego kontuzji trener Kerr dał szansę Cousinsowi, który odwdzięczył się siedmioma punktami z rzędu i Golden State do połowy czwartej kwarty utrzymywało kontrolę nad spotkaniem. Wtedy to Kawhi Leonard wziął sprawy w swoje ręce, zdobył dziesięć punktów z rzędu, prowadząc Raptors do serii dwanaście do dwóch i wyprowadzając ich na sześciopunktowe prowadzenie. Co ciekawe, to Raptors sami sobie tą serię przerwali, prosząc o czas, co okazało się błędem. Po powrocie z timeoutu, e, mieli problemy ze zdobywaniem punktów, a Splash Brothers trzema trójkami wyprowadzili Warriors na prowadzenie, którego nie oddali już do końcowego gwizdka. Kyle Lowry próbował jeszcze rzutem z ostatnią sekundą dać Raptors, e, wygraną i mistrzostwo, ale niestety spudłował i przy stanie trzy dwa wracamy do Oakland. Po serii dwanaście do dwóch dla Toronto Raptors wydawało się, że cała Kanada zaraz eksploduje, Kawhi Leonard zostanie koszykarskim bogiem i to Toronto będzie świętowało dzisiaj mistrzostwo N B A, ale Splash Brothers pokazali naprawdę zimną krew, p-, pokazali, że nienawidzą przegrywać ważnych meczów. Od dwa tysiące piętnastego roku Warriors grali siedem razy w tak zwanych Elimination Game, czyli w meczach, kiedy przegrana kosztuje odpadnięcie z playoffów lub finałów w tym przypadku. Wygrali sześć z tych meczów, a jedyny mecz, kiedy przegrali, to przeciwko LeBronowi Jamesowi i jego Cavs w dwa tysiące szesnastym roku, kiedy ci robili ten niesamowity comeback z jeden do trzech. Nie wiadomo, czy w meczach numer sześć i siedem zagra Kevin Durant, nie wiadomo, czy zagra Kevon Looney, któremu też odnowiła się kontuzja. Pewnie będziemy się dowiadywali na dniach o rozwoju tej sytuacji, ale niezależnie od tego Toronto Raptors, żeby wygrać mistrzostwo i postawić kropkę nad i, potrzebują znacznie lepszej skuteczności i znacznie lepszej gry zawodników drugiego planu. Golden State Warriors pewnie mają zupełnie inny pomysł na kolejne dwa mecze, pewnie będą chcieli wygrać kolejne dwie Elimination Game i wygrać w siedmiu meczach po powrocie do Kanady na decydujące spotkanie. To, co jest pewne, to to, że przed nami mecz numer sześć w nocy z czwartku na piątek. Tym razem już na pewno będzie to ostatni mecz rozgrywany na Oracle Arena, najstarszej hali w N B A, więc oglądajcie, na pewno będą emocje z kosmosu, to jest gwarantowane. O wszystkim opowiemy sobie w piątek rano w kolejnych sprintach. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.